Witaj. Jeśli jesteś rodzicem, to pewnie każdego dnia myślisz o tym, jak ochronić swoje dziecko, jak zapewnić mu bezpieczeństwo i prowadzenie Boga. Ale czy wiesz, że są trzy szczególne godziny w ciągu dnia, w których modlitwa za twoje dziecko ma wyjątkową moc? W tym nagraniu opowiem ci o tych trzech świętych godzinach i dam ci słowa prostej, a potężnej modlitwy, którą możesz odmawiać każdego dnia. Pierwsza godzina to trzecia po południu, godzina miłosierdzia. To właśnie wtedy Jezus oddał swoje życie na krzyżu. O tej porze niebo jest szczególnie otwarte. To czas, gdy możesz prosić o głęboką ochronę i łaski dla swojego dziecka. Powiedz wtedy: Jezu, ufam Tobie. Otocz moje dziecko swoją miłością i miłosierdziem. Prowadź je, chroń przed złem i pokaż mu drogę do zbawienia. Druga godzina to 6 rano, początek dnia. Gdy świat się budzi, Ty możesz oddać cały dzień swojego dziecka w ręce Boga. Pomódl się tak: Panie, błogosław ten dzień mojemu dziecku. Daj mu pokój, siłę i wrażliwość na dobro. Niech każde jego słowo i czyn będą pod Twoją opieką. Trzecia święta godzina to 9 wieczorem. To czas wyciszenia i refleksji. Dzień dobiega końca. To idealny moment, by zawierzyć Bogu wszystko, co dziś się wydarzyło. Powiedz: Boże, dziękuję Ci za życie mojego dziecka. Przebacz to, co było słabe i wzmocnij to, co dobre. Otul je swoim pokojem do was i daj mu spokojny sen. Pamiętaj, ziomoś, nie musisz być idealny, nie musisz mówić długo. Wystarczy codzienna, szczera modlitwa, a Bóg zajmie się resztą. Jeśli chcesz więcej duchowych treści, zasubskrybuj nasz kanał. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.